I jak dobrze wiecie, nasza gra Team Fortress 2 ostatnimi laty nie ma się zbytnio za dobrze. A nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że moje słowa dosyć mocno umniejszają problemowi, z jakim ta gra na przestrzeni tylu już lat się zmaga. Robiąc krótką listę rzeczy, które moim zdaniem są problematyczne dosyć w TF-ie, i to nie takie, nad którymi się jakoś zastanawiałem, nie wiem, kilka dni lub nawet chociaż kilka godzin, lecz pierwsze, które mi przychodzą do głowy, to po pierwsze brak jakiejś większej aktualizacji kontentowej, no od tych już prawie 7 lat. Idąc dalej, fale botów, cheaterów, które nawet kradły i banowały ludziom konta, czy też rozsyłały porno na publicznych serwerach tej gry. A twórca, ojciec, właściciel tej gry, w formie właśnie ratunkowej dla swojego podopiecznego, postanowił zabrać możliwość mówienia ludziom na voice chacie, którzy nie wydali ani złotówki, ani euro na tą gierkę w sklepie Manko. A największy ruch w historii tej gry, mający na celu naprawę w cudzysłowie tej gry, przywrócenie ją do tej lat świetności, gdzie po prostu mogliśmy sobie grać casuala, no bez żadnych cheatbotów i tak dalej, no jakie dał rezultaty? No w sumie po pierwsze letni update, który no de facto nic nam większego nie zmienił, może i się pozbył botów, ale to na dosyć krótki okres czasu. No i później no update przenoszący TF-a na 64 bity, który ponownie pozbył nam się botów na jakoś 2 dni, maksymalnie 3. I nie wiem, czy teraz dostrzegacie, czy widzicie skalę, jaką jest ten problem, ale aby wam to jeszcze bardziej uzmysłowić, pomyślcie o tym, że Valve, czyli korporacja, która ma miliardy, no może nie miliardy, ale tego nie jestem akurat pewien, nie jest w stanie sobie poradzić z grupą ludzi, która siedzi w piwnicach i robi boty do ich gierki, która de facto daje im dosyć sporo siana, mimo tego, że wkładają w nią no, zero wysiłku, zero pracy. Content, który dostajemy do tej gierki od dłuższego czasu, bo już od kilku lat, robi dla nas społeczność. Jedyne, co tam Valve musi zrobić, to oczywiście to skonwertować i tak dalej, jednakże to nie jest taka duża i ciężka praca. I co on teraz tutaj próbuję przekazać dokładnie, jeszcze bardziej, jakbyście do tej pory tego nie rozumieli, chodzi mi o to, że zwyczajnie Valve Team Fortress 2 nie interesuje, nie jest ich priorytetem i mają tą grę i społeczność w dupie. I mimo tego wszystkiego, mimo tego właśnie braku wsparcia ze strony twórców, mimo tego ostatniego materiału, no w sumie materiałów, no ilości mnogiej materiałów, odnośnie ilości osób właśnie w samym TF-ie, o tym, że spora część tej społeczności to są boty, lub też osoby, które po prostu siedzą w menu i no, farmią itemki, Dalej, jak na taki stan gry, brak wsparcia ponownie od twórców, duże fale botów i ogólnie gra, która ma już no ponad te 15 lat, w sumie już chyba 17 będzie w tym roku, o ile mnie pamięć nie myli, albo 16, nieważne, to ta gra, moim zdaniem, mimo tego wszystkiego, mimo że to jest no nie najlepszy okres dla tej gry, ta gra ma się dobrze. I żeby teraz mi ktoś nie powiedział, że halo Rexis, jak mówisz, że gra ma się dobrze, skoro no przed chwilą mówiłeś o tych botach i tak dalej. Powiedziałem, że jak na to wszystko, co ta gra przeszła w ostatnim i ogólnie no czasie, ma się w porównywaniu do innych produkcji no zwyczajnie dobrze. Wiecie, jestem osobą, która raczej myśli trzeźwo, logicznie i raczej przyziemnie, no i jestem tego świadomy, że Team Fortress 2 nie będzie już grą, która będzie w mainstreamie. Znaczy się, no wiecie, zawsze jest tam jakiś tam promil szans, że jacyś tam streamerzy więksi, czy też youtuberzy sobie przypomną, ej, halo, w sumie jest taka gra i jest w sumie fajna, streamujmy ją i grajmy w nią na live'ach z widzami. No i wtedy będzie takie boom, jak to miało właśnie w przypadku Among Usa. Jednakże to jest bardzo, bardzo nikły procent, jak to już powiedziałem, promil szansy. I szczerze, takie ruchy, które mają obecnie miejsce, są ponownym zrywem czegoś, co no dało marny skutek, moim zdaniem, jak to już no, wiele razy też się o tym no, wypowiadałem. No nie sądzę, że sprawią, że znowu TF będzie na ustach wszystkich. Ta gra będzie piękna, będzie się rozwijała, będzie nowy content. Owszem, chciałbym to, bardzo bym chciał to zobaczyć, aby ta gra, gra, którą bardzo lubię i spędziłem w niej naprawdę dużo czasu, no była zwyczajnie znowu w swoim prime. Jednakże, no jestem realistą i uważam, że na to jest znowu mały procent szans. I tym bardziej fakt, że Valve nam nie odpowiedziało już od 2 tygodni, raczej potwierdza moje słowa. Jak to już mówiłem w ostatnim materiale odnośnie tego fixtf2, savetf2, nie sądzę, abyśmy cokolwiek dostali od Valve. Raz już pokazując, no powiedzmy w cudzysłowie, słabość, dokładnie to, że no, cieszyliśmy się z tego, że dostaliśmy jakiś tam słabej jakości update, który trochę coś tam pozmieniał, pozbył się tych botów na 2-3 dni. No nie sądzę, aby Valve musiało się jakoś wysilać bardzo, abyśmy ponownie mieli taką reakcję, także sądzę, że ponownie dostaniemy jakiś tam mniejszy, większy update, który no ponownie podniesie nam się jakichś botów, cheaterów i tak dalej, na jakoś też 2-3 dni. No i potem znowu wszystko wróci do normy. No i też znowu minie ten czas dosyć długi, no bo jak zresztą teraz wszyscy mówią, że ten ruch Save TF2 zaczął się 2 lata temu i przez 2 lata nic nie wywalczyliśmy, no to chyba myślę, że znacie odpowiedź na to pytanie, na tą sugestię moją, jak to wszystko się zwyczajnie skończy. Wiecie, chcę się mylić z tym wszystkim, z tym swoim osądem, z tym wszystkim, co tutaj mówię i no rzeczywiście dostaniemy jakiś większy update, jednak no nie zapowiada się, aby tak też było.
Standardowo, jak będą jakieś zmiany, jakaś aktualizacja, nie wiem, Valve nam odpowie i tak dalej, dam wam znać, nagram o tym materiał. Także cóż, to by było na tyle w tym materiale. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się niedługo w innych materiałach. Do zobaczenia, no i cześć.